Dobrze cię widzieć. Szkoda, że nie ma tu Wigiego i Folana.
Znalazłeś się.
Przywiozłeś ze sobą warsztat.
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecze i wyklepać pancerze.
Dobry pomysł. Dzięki, Zoltan.
Prócz tego zamierzam przygotować moją specjalność. Mahakamski koktajl. Bardzo wybuchowy i bardzo przydatny podczas oblężeń.
Czy mógłbyś coś dla mnie wykonać?
Jasne, pod warunkiem, że masz schemat.
Porozmawiamy później. Widzę, że jesteś w humorze.
Ależ nam Ciri podrosła.
Ona jest jedną z nas, Geralt! Nie pozwolimy jej zabrać!
Jakieś postępy?
Cholerny rupieć. Jest niewiele młodszy od Vesemira.
Eskel.
Witaj, wilku.
Eskel.
Nie przeszkadzaj, muszę się przygotować.
Jesteś.
Dziękuję, że przybyliście.
Nie ma za co. Przy okazji chyba zapomniałeś mnie zaprosić.
Lepiej się nie tłumacz, Geralt. Po drodze wyładowała się na mnie i już jej trochę przeszło. Będzie nas tak mało?
Tak.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Rozejrzyjmy się tu trochę, muszę poznać to miejsce.
Łokieć wyżej.
Zbierz wszystkich. Zaczynamy naradę. Dziękuję, że jesteście. Niebawem zjawi się tutaj dziki gon. Przyjdą zabrać Ciri, a my ich powstrzymamy.
Skąd pewność, że Gon się zjawi?
Zawsze wiedzą, gdzie się teleportowałam i błyskawicznie przenoszą się z miejsca na miejsce.
Więc jaki jest plan?
Jest nas mało, ale na każdym można polegać. Jeśli uda nam się zgrać, to pokonamy Gon. Na początek Jen otoczy twierdzę magiczną kopułą. Będą musieli wylądować na zewnątrz.
Jeśli rozproszą się w lesie, moglibyśmy zapolować na małe grupki.
No to mamy pierwszego ochotnika do wypadu. Ja jestem drugi.
Gon będzie próbował przedostać się w obręb murów przez portale nawigatorów. Na ten rodzaj magii nic nie poradzę, więc podczas wyprawy do lasu musicie znaleźć i pozamykać jak najwięcej przejść.
Lambert zrobi dla nas pociski z dwimerytem. Pamiętasz jeszcze formułę?
Jasne.
Świetnie. Znak Yrden też powinien zadziałać. Dodatkowo dam wam amulety. Kiedy je przełamiecie, staniecie się niewidzialni, przynajmniej dopóki nie zaczniecie wykonywać gwałtownych ruchów. Pamiętajcie, że w czasie walki wróg będzie was widział. Prócz tego będzie można was wywęszyć lub usłyszeć. Więc jeśli natraficie na duży oddział, nie atakujcie. Dajcie znak Triss i otrzymacie wsparcie.
Będę wypatrywała sygnałów. Gdy dacie mi znak, spuszczę na las deszcz ognia.
Pamiętajcie, jest nas mało i musimy sobie wzajemnie pomagać. Jeśli coś pójdzie nie tak, Gon zepchnie nas do defensywy. W takim wypadku będziemy musieli wycofać się pod bramę twierdzy. Wewnętrzny dziedziniec jest ostatnią linią obrony. Jeśli nie zatrzymamy tam wroga, to przegramy. Pamiętajcie, że w tym wszystkim najważniejsza jest Ciri. To ją chce dostać Gon i musimy jej bronić za wszelką cenę.
Co mam robić?
Zostaniesz w twierdzy. Gdyby przedarli się do środka, wszyscy przyjdą ci z pomocą.
Nie ma mowy. Potrafię o siebie zadbać.
Nikt w to nie wątpi. Ale pamiętasz, co jest najważniejsze podczas polowania na potwora?
Wyczekiwanie na dogodną okazję.
Po naradzie dam ci amulet. Jeśli go użyjesz, w miejsce, w którym stoisz, spadnie kula ognia. To tak na wszelki wypadek.
Co jeszcze mamy w zanadrzu?
Skoro zamierzacie zapolować na gon w lesie, to mógłbym przygotować wilcze doły w stylu niebieskich pasów.
Czyli?
Głębokie jak skurwysyn, z dnem najeżonym ciosanymi palami.
Przywiozłem mahakamską mieszankę. Pali się jak cholera i przylepia do wszystkiego. Baryłki można ustawić w wąskim przejściu i podpalić, jeśli zajdzie potrzeba.
A wiecie, że pod nogami macie złoża gazu? Jak przyjdzie co do czego, mógłbym otworzyć szczeliny w gruncie i wywołać eksplozję. Dajcie mi się tylko przygotować.
Możemy wykorzystać laboratorium i warsztat.
Pamiętaj, że mamy ograniczone zasoby i niewiele czasu. Trzeba zdecydować, jakiej broni przede wszystkim potrzebujemy przeciw Gonowi.
Racja. I w warsztacie, i w laboratorium możemy przygotować po jednej rzeczy.
Czy komuś będzie potrzebny warsztat?
Ech, chciałem naprawić wyłom w murze. Z drugiej strony można by użyć tych narzędzi, żeby odgruzować skład broni.
Odgruzować?
Nie mówiłem ci? Parę lat temu zawalił się strop, a tam są świetne miecze, przydałyby się.
Przydałoby się też zamurować tę wyrwę, bo inaczej oblężenie może się szybko skończyć.
Przede wszystkim musimy załatać wyłom w murze.
Do wykorzystania jest jeszcze laboratorium. Zacząłem już przyrządzać eliksiry. Chciałbym dokończyć robotę.
Ja mógłbym przygotować więcej wiedźmińskich pułapek, ale będę potrzebował wszystkich sprzętów.
Jest nas mało, więc musimy przygotować jak najwięcej pułapek.
Wiele więcej nie zdążymy zrobić. Wszystko ustalone?
Tak, ustalone. Mamy mało czasu, więc bierzmy się do roboty.
Podsumujmy. Yennefer tworzy magiczną barierę i zatrzymuje główne natarcie. Spycha siły nieprzyjaciela do lasu. Lambert i Geralt czekają w lesie. Za pomocą dwimerytu zamykają portale nawigatorów, by jak najmniej wojowników dostało się do środka twierdzy. Triss wypatruje sygnału i urządza piekło. Wszyscy pozostali czekają, aby odeprzeć tych nieprzyjaciół, którzy przedostaną się w obręb murów twierdzy.
Jeśli coś pójdzie nie tak, porzucamy zewnętrzny dziedziniec i cofamy się do twierdzy. Pamiętajcie, co jest najważniejsze. Ciri nie może dostać się w ręce Eredina. Teraz spójrzcie na plan twierdzy. Porozmawiamy o szczegółach. Mam wrażenie, że przeoczyliśmy coś ważnego.
Nie myśl o tym.
Chciałbym pogadać o tym, co nas czeka.
Dzięki, nie jestem zainteresowany. Pogadaj lepiej z Ciri, zobacz, jaka jest markotna.
Niepotrzebnie narażam was wszystkich.
Za bardzo się martwisz. Głowa do góry, damy radę.
Dzięki za wszystko.
Idę osiodłać konie. Przyjdź, gdy będziesz gotowy wyruszyć do lasu.
Masz chwilę?
Oho, poważna rozmowa.
Wiesz, że nie pozwolę im cię zabrać.
Wiem.
Musisz trzymać się z dala od kłopotów.
Nie traktuj mnie jak dziecko.
Nawet gdy byłaś mała, nie traktowałem cię jak dziecko.
Lubię, gdy się uśmiechasz. Chodź tu. Wszystko będzie dobrze.
Widzisz? Zaczęło się. Do lasu. Już.
Po wszystkim będę musiał pogratulować Yennefer. To zaklęcie to naprawdę było coś. No i jeszcze niewidzialność.
Ogary mogą cię wywęszyć. Staraj się do nich nie zbliżać. I pamiętaj, że w czasie walki będziesz widoczny. Swoją drogą dobra robota z tymi petardami.
Celuj dokładnie w portal. Nie mam już więcej dwimerytu.
Yennefer mówiła, że znak Yrden też może zamknąć szczeliny.
Są tu. Chodźmy się przywitać.
Powoli. Lepiej jeszcze chwilę zostać w ukryciu i dać Triss okazję, żeby się wykazała.
Następnym razem daj mi w łeb, zanim zdenerwuję Merigold.
Nie, żebym nie wiedział. Chodź no.
Nienawidzę portali. To ja mam z głowy. I co, pasku?
A.
I po problemie.
Geralt, chodź!
Patrz tam. Przegrupowują się.
Widzisz dowódcę? Nazywa się Imlerith. Pamiętam go z czasów, gdy podróżowałem z Dzikim Gonem.
Psia krew, niewidzialność schodzi.
Co z Merigold?
Zaraza.
Miałaś czekać wewnątrz!
Nie będę siedziała bezczynnie, gdy narażacie dla mnie życie!
Wracaj do środka!
Nie! Geralt dał sygnał z lasu, a Triss nie rzuciła zaklęcia.
Psia krew, leć do niej!
To szajs! Ciri, uważaj na siebie!
Ciri, uważaj na siebie!
Trzymaj się, Triss!
Ciri, wracaj do twierdzy!
Nie! Geralt dał sygnał!
Jestem gotowa! Cholera!
Geralt!
Wracamy.
Zaklęcie jeden słabnie! Zawiedź zaraz dotrze do twierdzy!
Szybciej, Płotka!
Merigold nas osłoni! Nie zatrzymujmy się!
Ciekawe, czy trafił go szlak.
Innerita? Wątpię.